Cześć, mam nadzieję, że dobrze minął wam tydzień. Dzisiaj mamy dwa tematy i oba związane z challenge'ami na polskim YouTubie. W Polsce jest bardzo słaba sytuacja, jeżeli chodzi o polską służbę zdrowia. Koronawirus obnażył różne słabości, takie jak brak maseczek, ogólnie brak zaopatrzenia, brak y, lekarzy. Dodatkowo dochodzi do tego głupota ludzka i brak wiary ludzi w naukę. Mamy tutaj przykład Dody, która każe, czy tam mówi ludziom, aby niszczyli, czy też palili maszty pięć G. Mamy też dzikiego trenera, który wiąże całą sytuację z pandemią i koronawirusem z Billem Gatesem. Więc w obliczu całej tej pandemii i całej tej słabej sytuacji została z-, utworzona akcja charytatywna. I niestety tutaj szkoda, że takie akcje muszą powstawać oddolnie. Mamy tutaj Ministerstwo Zdrowia, które powinno zadbać o to, aby nasze, nasza służba zdrowia była odpowiednio dofinansowywana. Ale no wracając do tematu. Ta akcja charytatywna powstała pod hashtagiem Hot sixteen Challenge. Mamy tutaj różnych aktorów, raperów, czy też artystów, którzy komponują swoje szesnaście wersów i przedstawiają je na YouTubie. Niestety wszystko było ok do czasu, gdy na scenę nie wszedł Janusz Korwin-Mikke
Jestem straszny Korwin-Mikke, co się wpieprzył w politykę.
oraz Andrzej A K A Ostry Cień Mgły Duda,
Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły.
bo to, co oni wyprawili, było jednym wielkim cringe'em. Ale może po kolei, cała akcja nie byłaby niczym złym, bo cała akcja wyszła poza kręgi środowiska raperów, ponieważ zapoczątkowana przez Solara
Tym razem musimy uratować świat. Pełne informacje są w opisie, bardzo na was liczę.
trafiła do takich osób jak profesor Matczak, czyli Tata Maty.
Może myślisz, że boomer, a ja tylko chcę unieść tych sumień strumień.
Trafiło również do Klocucha, który świetnie wykonał swoją, e, Hot sixteen Challenge.
Niech żyją paczkomaty. Oglądasz na żywo malowanie obrazu, to będzie trzeci raz to samo, ale kupisz od razu.
Trafiło do Adama Bodnara, czyli R P O, Rzecznika Praw Obywatelskich.
Hej, tata Maty, sprawdź ten styl tu. Myślisz, że R P O w rapy nie ma skillsów?
Mieliśmy też również, y, Lotka, który jest znanym stand-uperem i pokazał również swoją szesnastkę.
Skąd mam wiedzieć, jak wygląda twój stary? Bo to właśnie mój kolega gej. Twój stary to jest mój kolega gej.
Jednak ta szesnastka powinna być robiona przez ludzi, którzy mają jakieś zaplecze, jakieś doświadczenie, czy też wiedzą, na czym polega rap, a nie przez ludzi takich jak Janusz Korwin-Mikke czy Andrzej Duda. Bo mamy tutaj Andrzeja Dudę i dużo ludzi zarzuca to, że gdyby Barack Obama nagrał taką szesnastkę, to ludzie by się zachwycali nad jego stylem, nad tym, jaki on jest luźny, a nad Andrzejem Dudą to wszyscy mówią, o Boże, jakie to beznadziejne. Jednak Obama mówił często o swoich korzeniach, y, rapowych w U S A oraz ma dużo znajomych, którzy, czy też przyjaciół, takich na przykład jak Jay-Z, którzy są legendami hip-hopu.
Ohio, could you make some noise for your president, Barack Obama?
Yeah!
I to co innego, bo Barack Obama nawet upubliczniał swoje playlisty z utworami rapowymi, zapraszał raperów do Białego Domu, a Andrzej Duda, no jakie ma połączenie z środowiskiem rapowym? Z- żadne, zero. Właśnie takich rzeczy zabrakło Korwinowi i Dudzie, bo Korwin w swojej szesnastce, co jak co, ale kompletnie chyba nie ogarnął, jak jest tematyka tej szesnastki, bo ani razu, czy tam może raz zająknął się o kwarantannie. Żadnej, wszyscy, którzy nagrywają te szesnastki, to wspominają o tym, jak ciężko jest żyć w samotności, jak ciężko mają medycy, jak ich wspierają. A Korwin-Mikke nic, tylko gada o tym, że na drzewach zamiast liści powinni wis- wisieć socjaliści. No, gratuluję intelektu.
Albo gorzej. Socjalistom wierzą głupi, ale na nas się to skrupli, więc pieprzeni socjaliści muszą wisieć zamiast liści.
I potem przyszedł Andrzej Duda ze swoim ostrym cieniem mgły.
Pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Nie pytają cię o imię, walczą z ostrym cieniem mgły. Mocne ręce ratowników, wszyscy razem chwała im.
Więc prezydent bierze udział w wyzwaniu rapowym, czy też wyzwaniu Hot szesnaście Challenge, które zbiera na Polską Służbę Zdrowia, a tymczasem on parę tygodni przed całym tym koronawirusem nie dał, nie przekazał dwóch miliardów złotych nawet na wspomaganie Polskiej Służby Zdrowia, a wspomógł dwoma miliardami złotych T V P, czyli propagandówkę PiSu i propagandówkę Andrzeja Dudy, gdzie on ma oglądalność wielką, wszyscy go wychwalają, nie ma większych lizusów niż T V P, jeżeli chodzi o rząd.
Protest bardzo szybko przybrał charakter polityczny.
Jedni jawnie przyznają się do politycznej działalności, inni nie stronią od luksusu, tak jak twarz protestu początkujących lekarzy doktor Katarzyna Pikulska.
I on ma czelność mówić Polakom, żeby wpłacali na Polską Służbę Zdrowia i wspierali. To jest jakiś absurd, jest to dramat P R-owy i również właśnie taki P R-owy, bo nie wiem, kto mu doradzał, ale jak widać miał on już wcześniej również pomyłki P R-owe i chyba jego zarząd P R-owy nie jest najlepszy.
Czy jest szansa, że poratuje pan Stanisława Żółtka szlugiem albo chociaż złotóweczką? Napisano szluga, czyli papieroska. To ja nie mógłbym poratować, bo niestety, ale od, czy niestety powiedziałbym, dla mnie to na szczęście, od ponad trzech lat nie palę papierosów.
Teraz tylko na koniec wystarczy mieć nadzieję, że Andrzej Duda yy, nominujący Mateusza Morawieckiego to był jakiś przypadek i Mateusz Morawiecki nie zacznie zaraz rapować i nie wyjdzie ze swoim kawałkiem, bo to już by było naprawdę absurd absurdów. Jeżeli chodzi o całą tą sytuację, to mogę tylko powiedzieć, możecie się ze mną nie zgodzić, ale PiS wciągnął nas w takie bagno, że nie wiem, czy jakikolwiek rząd w historii mógłby gorzej rządzić Polakami i Polską. Na Hot szesnaście Challenge bardziej mi się kojarzy z taką wydmuszką, czy ze zbieraniem nakrętek na pomoc jakimś biednym osobom, czy też wspomaganiem czyjejś operacji. Bo koniec końców to nie to będzie na koniec miało jakąś wielką wagę, jeżeli chodzi o wspomaganie polskiej służby zdrowia. A na koniec będzie liczyło się to, jak policy, politycy zadecydują i czy będą jakoś zmieniać budżet i może mocniej wesprą jakichś lekarzy, dadzą im podwyżki, czy z pielęgniarką, a nie będą tylko jakieś puste słowa, że o, potrzebujemy pomocy i może najlepiej to my byśmy dali pieniądze znowu, zamiast z budżetu przekazać pieniądze z T V P na Polską Służbę Zdrowia, bo te dwa miliardy T V P się kompletnie nie przydadzą, a medykom jak najbardziej. Drugim tematem jest następny challenge, czyli cucchallenge, czyli challenge, który nie mógł się udać, a polskie gwiazdy się za niego wzięły. Challenge ten miał za zadanie walkę z przemocą domową, a wzięły się za ten challenge osoby takie jak Barbara Kurdej-Szatan,
No cóż, sprawdzę, czy nie mam je w tym.
Adam Zdrójkowski, Julia Wieniawa, Maciej Dowbor i tak dalej, i tak dalej. Wyszło fatalnie, spotkało się to z ostrą falą krytyki wśród internautów. Filmik zaczyna się dosyć niezręcznie, bo już na samym początku Rafał Maślak, czyli Mister Polski, bierze patelnię i dostaje w łeb od Barbary Kurdej-Szatan. Cucchallenge w sumie było zapoczątkowane przez uczniów z jednej z szkół kaskaderskich we Francji. I to oni zapoczątkowali takie obijanie się po mordzie, ale mieli oni na celu kompletnie co innego. Chcieli pokazać, że damy radę koronawirusowi, a nie tak jak w Polsce, że chcieli walczyć z przemocą domową. Dotarło to również do Hollywood, gdzie pod innym hashtagiem zostało zmienione przez gwiazdy, takie jak Halle Berry, Scarlett Johansson, Margot Robbie. Nagrały oni własne, wła-, nagrały one własny filmik i pokazały, że nie, za-, nie należy zacierać z kobietami. I w Polsce by wszystko było ok, nagrałyby to sobie polskie gwiazdy, ale niestety postanowili oni przypisać temu challenge'owi jakieś miano tego, że powinniśmy walczyć z przemocą domową. Filmik ten jest kompletnie okropny, jeżeli o to chodzi. Kompletnie pokazuje, że powinniśmy walczyć z przemocą domową, mimo tego, że w adnotacji napisali oni, że walczymy z przemocą domową, macie tu numer i jak, po-, gdzie powinniśmy dzwonić, co powinniśmy robić. No ale co z tego, jak głównym przesłaniem jest to, że powinniśmy obijać się po mordzie? I oczywiście sz-, cel jest szczytny, ale niestety to, jak oni go pokazali, no to gorzej nie mogli wybrać. Yy, I tutaj nawet komentarze również nie zostawili suchej nitki na osobach uczestniczących w tym challenge'u. Pytanie tylko, czy jakaś pomoc, czy też przemoc domowa powinna być tak pokazana, czyli przez obijanie się po mordzie. Oczywiście, że w czasach kwarantanny przemoc domowa, czy też intensywność dzwonienia na infolinię dotyczące przemocy domowej zwiększyła się nawet o dwadzieścia procent, co jest dramatycznym skokiem, ale nie tak powinno się to pokazywać, nie ta droga. Więc akcja słuszna, ale wykonanie fatalne. Mam nadzieję, że podobał Wam się dzisiejszy odcinek. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, a tymczasem do zobaczenia w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć!